Dzień dobry, tutaj MatiSarge. W tym odcinku wam pokażę, jak się gra w Counter-Strike Global Offensive i lecimy. S. Co jest? S, dobra, znowu. Boże. Z Igla nie potrafię grać. O, sprawdzę, czy się wszystko nagrywa, super. S. A. O, dobra, lecimy. <clears throat> Antyterrorystami jesteśmy.
No.
Dobra, przeżyłem, nie wiem jak. <laughs> Dwóch naraz pokonałem, super. No, Boże, ten typek sobie obiegnął całą mapę i nic, nawet mi nie pomógł. Czajcie. A Boże, nie jesteśmy na ten. Jesteśmy na granat. Kurde. No. No i teraz co ten typek zrobi? Popatrzmy sobie na niego. Boże święty. No. Nie wiem, jak się gada tutaj na sensie. Boże, no i nie, na Digla mi nawet nie starczy, nie wierzę. Dobra, trudno życie. Ty z Polski. Dobra, nie wiem, czy mu odpisać, że jestem z Polski, czy jak. Leży. Czekaj, zaraz.
Dobra, szybko, szybko dojeżdżać, dojeżdżać. Ja nie mam ammo prawie, co jest? Dobra, dostał. Dobra, bronimy, on nie ma HP. Co miał? Gdzie jest broń? Nie widziałem broni. Dobra, może wykeruję tę grę i... Może co jest? Ta broń jest... Kto to rzucił? Boże. Nie, to jednak typek nam to rzucił. Dobra, myślałem, że sam teammate nie zabił. Może on mi w ogóle nie pomaga w żadnym teamfightie czy coś. Boże. Zaraz się zaatakuje i będzie po tobie. Nic nie widzę. Nie, jak teraz oni nas zmylą, nie? 100% jakiś tutaj wyjdzie. Tylko, że on zaraz mi pomógł, nie? To on jest... Gdzie on w ogóle strzela? Boże. Przegramy to przez niego, nie? Znowu wiem, prawie na nic nie stać. Dobra, kupię tego digla. Dobra, idę tutaj. Boże. Kurde. A ten se kampi. Nie, nie, nie. Dobrze, to teraz robimy kamperkę. Ja się załamuję tutaj ogólnie, więc tak, robimy kamperkę. Niech będzie.
Tylko tak. Ja się kampię gdzieś tutaj. Będę się kampił. Aha, i on teraz jak ja kampię, to on akurat raszuje. Okej, rozumiem. Mhm, rozumiem. Ta, skinął. Dostałem. Nie wierzę. A ja zaraz mnie... 50 stron do mnie podjeżdżają, bo... Tak. Ale może zrobimy tak. Mam pomysł. Rowerek dawno nie był. No jest tam, no. Nie zginąłem, nie wierzę. Niech się gada w tej grze. Ustawienia, please. Niech się gada w tej grze. Klawiatura i mysz. Cześć. O, dobra, może nam się poszczęści jako terroryści. Nie wiem. B? Nie. P. Ta, tylko on teraz idzie aparty, ja tu jestem. Nie wierzę. Dobra. Mhm. Wiadomość do wszystkich. Użyj mikrofonu. Halo?
Tak.
Jesteś? Halo?
Jestem.
Jest 93. Nie wiem, albo to ma takie słabe mikro, albo nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, nie kupię tego, dobra, no. On w ogóle się nie patrzy po dwóch stronach, po prostu biegnie, wywala tutaj. Dobra, kupię sobie tego akacza. Co? Coś patrzysz na mnie? Aha, tak, awka poszedł. Mhm.
No to GG zagra. Mhm, dziękuję bardzo. <laughs> Aha. No to tak, podjeżdżają. Prawda, nie weszli przez aparty, żeby mnie zabić. Dobra, słaby odcinek, ale cóż. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.